O, o, fatalny wypadek. Znowu potłukłeś ślimakowi skorupę?
No, i co ja teraz pocznę?
Musisz odwiedzić cesarstwo skorupek wściekłego Jacka!
Wściekły Jack.
Tak mnie wściekają te pełne magazyny, że ścinam ceny jak jakiś wariat!
Jack jest wściekły!
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za ten model ze szkła. To mnie okropnie wścieka! A taka nieśmigana, plastikowa, ze szklaną powłoką za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ej, zabierzcie mi te cyfry z twarzy! Wspomniałem, że jestem wściekły?
Szaleje z wściekłości!
Żona wybrała wolność, więc będę sprzedawał te skorupy! Radzę szybko przyjść do wściekłego Jacka. Już!
Jack jest zaciekle wściekły! Przyjdź bez dzieci.
I jeszcze jedno. Nikt nie pobije mnie w reklamowej wściekłości, albo szybko pożegna się ze swoją